Jeśli wam się nie podoba mieszkanie z nami, możecie sobie iść. Moja siostra powiedziała to, stojąc w moim salonie, trzymając mój szampan, otoczona obcymi, rozlewającymi drinki na moją podłogę. Śmiech, który nastąpił, nie brzmiał jak rodzina. Brzmiał jak zwycięstwo. Spojrzałam na nią, potem na dom, który zbudowałam własnymi rękami. Każda ściana, każdy detal skradziony przez ludzi, którzy nazywali go domem. Nie kłóciłam się. Nie krzyczałam, tylko się uśmiechnęłam. Bo kiedy śmiali się tamtej nocy, nie mieli pojęcia, że już mi dali jedyną rzecz, której najbardziej potrzebowałam. Dowód. Zostańcie ze mną, bo to, co stało się potem, sprawi, że zakwestionujecie, co naprawdę oznacza rodzina. Wykończyłam mieszkanie zaledwie 2 tygodnie przed tamtą nocą. 3 sypialnie, okna od podłogi do sufitu, jasne dębowe podłogi łapiące słońce jak miód. To była pierwsza przestrzeń w pełni moja. Bez współlokatorów, bez kompromisów, bez nikogo mówiącego mi, żebym się uspokoiła. Zaprojektowałam każdy centymetr sama. Matowe okucia, delikatne oświetlenie, ściany w kolorze piasku. Wyglądało dokładnie jak życie, na które pracowałam dekadę. Spokojne, stabilne, zasłużone. Kiedy zadzwoniła moja siostra Katarzyna, szkicowałam kuchnię dla klienta. Jej głos był słodki, za słodki. Tylko miesiąc, powiedziała. Wykonawca mówi, że do tego czasu skończą. Masz 3 sypialnie, prawda? Przywieziemy tylko niezbędne rzeczy. Powinnam była wiedzieć lepiej. Niezbędne rzeczy Katarzyny zawsze przyjeżdżały w ciężarówkach. Dorastając, była faworytką, tą, którą rodzice ratowali za każdym razem, gdy coś spieprzyła. Karty kredytowe, praca, związki. Ja byłam tą, która sprzątała bałagan. Ostatnim razem, gdy pożyczyłam jej pieniądze, kupiła torebki i powiedziała, że to terapia zakupowa. Mimo to poczucie winy to silny łańcuch. Powiedziałam tak. 2 dni później stałam przy oknie i patrzyłam, jak furgonetka wjeżdża na podjazd. Serce mi opadło. Drzwi się otworzyły, ukazując góry pudeł, zabawek, plastikowych pojemników, nawet bieżnie. Paweł, jej mąż, wysiadł uśmiechnięty, trzymając konsolę do gier, jakby to był skarb. Katarzyna machała z siedzenia pasażera. Jej okulary przeciwsłoneczne łapały światło. Niespodzianka! Zaćwierkała, gdy weszli na górę. To nie jest tak dużo, jak wygląda. Kiedy przeprowadzka się skończyła, mój minimalistyczny salon wyglądał, jak eksplodował wyprzedaż garażowa. Wskazała od niechcenia. Weźmiemy pokój gościnny. Dzieci mogą mieć twój. Możesz na razie używać biura, prawda? Gapiłam się na nią, słowa zamarzły gdzieś za moimi zębami. Potem skinęłam głową, bo kłótnia z Katarzyną była jak krzyczenie w wiatr. Głośno, wyczerpująco i bezużyteczne.
Pierwszy tydzień był chaosem przebranym za życie rodzinne. Zabawki na schodach, okruchy w kanapie, kredki na moich projektach. Każdy poranek zaczynał się od ryku kreskówek, a kończył naczyniami ułożonymi jak projekty architektoniczne, które się nie powiodły. Katarzyna pracowała na pół etatu, co tak naprawdę oznaczało brunche i zakupy. Paweł odbierał telefony w bieliźnie z mojego fotela biurowego, krzycząc na jakiegoś biednego współpracownika o terminy, pijąc moją importowaną kawę. Wieczorami siedziałam na małym łóżku polowym, które przeniosłam do mojej pracowni, tego samego miejsca, które kiedyś nazywałam sanktuarium. Szum lodówki był jedynym stałym dźwiękiem, który pozostał. Mój własny dom stał się poczekalnią, za którą płaciłam. Pewnego wieczoru wróciłam ze spotkania z klientem i zastałam masło orzechowe rozmazane na moim białym, marmurowym blacie. Katarzyna malowała paznokcie, przewijając telefon. Dzieci były głodne, powiedziała, nie podnosząc wzroku. Sprzątałam w milczeniu, każde przetarcie cięższe od poprzedniego. Kiedy mama zadzwoniła później, jej ton był ostry. Katarzyna mówi, że jesteś zdystansowana. Nie możesz sprawiać, żeby twoja siostra czuła się niemile widziana. Ma wystarczająco dużo stresu. Prawie się roześmiałam. Zamiast tego powiedziałam: jasne, mamo, postaram się bardziej. Tej nocy leżałam bezsennie, wpatrując się w sufit, licząc słabe pęknięcia w tynku, tak samo jak kiedyś liczyłam sekundy podczas naszych dziecięcych kłótni. Wtedy kradła moje rzeczy, a mama wzruszała ramionami. Teraz kradła mój spokój, a wszyscy nadal udawali, że to w porządku. Mówiłam sobie, że to tymczasowe. 30 dni, może 35. Powtarzałam to jak modlitwę, ale w głębi duszy cichszy głos szeptał prawdę. Katarzyna nigdy nie odchodzi, dopóki ktoś jej nie zmusi. A tym razem tym kimś miałam być ja. Pierwsza prawdziwa rysa pojawiła się we wtorek rano. Weszłam do kuchni półprzytomna, trzymając kubek i prawie poślizgnęłam się na kałuży soku pomarańczowego. Dzieci goniły się boso, przewracając krzesła, krzycząc, jakby to był plac zabaw. Mój niegdyś cichy apartament brzmiał teraz jak przedszkole bez nadzoru. Gdzie wasza mama? Zapytałam. Wyszła, powiedział starszy, nawet nie podnosząc wzroku. Wyszła? Jest 8 rano, wzruszył ramionami. Powiedziała, że zrobisz śniadanie. Stałam tam, w mojej własnej kuchni, w moim własnym domu i zdałam sobie sprawę, że jakoś stałam się nieopłacaną opiekunką. W południe Katarzyna wkroczyła w okularach przeciwsłonecznych i z torbą na zakupy kołyszącą się na nadgarstku.
Nie ma za co, powiedziała, rzucając pudełko ciastek na blat. Za co? Za śniadanie. Nie musiałaś gotować. Gapiłam się na nią. Ta kobieta, która mogła każdy problem obrócić w twoją winę. Katarzyna, nie możesz tak po prostu znikać rano. Pracuję z domu, mam klientów. Zawsze pracujesz. Przerwała, jakby to było oskarżenie. Dzieci też potrzebują uwagi. Twoje dzieci. Przewróciła oczami tak, jak robiła to, gdy byłyśmy nastolatkami i została przyłapana na kłamstwie. Zawsze byłaś taka sztywna, Małgorzata. Odpuść. To rodzina. Rodzina. To słowo zaczęło smakować gorzko. W ciągu tygodni moje mieszkanie stało się nie do poznania. Moje minimalistyczne półki uginały się pod tanimi bibelotami, które według Katarzyny dodawały miejscu ciepła. Moje książki o designie zostały odsunięte na rzecz kolorowanek i opakowań po przekąskach. Nawet powietrze wydawało się inne, głośniejsze, cięższe. Potem przyszły rachunki. Prąd potrójny, woda podwójna. Moje środki czystości znikały 2 razy szybciej. Kiedy ją skonfrontowałam, wzruszyła ramionami. 4 osoby zużywają więcej wody niż jedna. Oczywiście. Masz szczęście, że nie pobieramy opłat za towarzystwo. Szczęście. Paweł nie był lepszy. Zmienił moje biuro w swój kącik do gier, kompletny z przekąskami i kablami plączącymi się po podłodze. Pewnego popołudnia znalazłam mojego laptopa martwego. Rozlał na niego kole i próbował to naprawić ręcznikiem. Tysiące złotych danych klientów przepadło. Kiedy go skonfrontowałam, wymamrotał. Odpuść. To tylko rzeczy. Tej nocy zadzwoniłam do Marka, mojego partnera biznesowego i jedynej osoby, której mogłam się wyżalić bez osądzania. Przysięgam, powiedziałam, chodząc po korytarzu. Zamieniają mój dom w wysypisko. To przestań im na to pozwalać, powiedział prosto. To nie jest takie proste. To rodzina. Mama już myśli, że jestem samolubna. Małgorzata, westchnął. Projektujesz przestrzenie, żeby ludzie mogli oddychać. Zasługujesz na oddychanie we własnym domu. Wiedziałam, że ma rację. Ale poczucie winy wciąż mnie krępowało. Sprawy eskalowały szybko. Katarzyna zaczęła zapraszać przyjaciół. Tylko kawa, mówiła, ale każda kawa kończyła się śmiechem, okruchami, plamami po winie i zabawkami wszędzie. Pewnej soboty wróciłam z budowy klienta i zastałam 8 osób rozpartych na mojej kanapie, oglądających kreskówki i pijących piwo. Małgorzata! Zawołała. Mamy małe spotkanie. Małe? Moja lodówka była pusta. Moje podwórko pachniało dymem z grilla.
Tej nocy, po tym jak wszyscy wyszli, zbierałam śmieci do północy. Butelki po piwie brzęczały o kosz jak oklaski za moją głupotę. Kiedy mama pojawiła się następnego ranka, niosąc zapiekankę i ten wyraz twarzy, który oznaczał nadchodzący wykład, powiedziała: Jesteś zbyt surowa. Twoja siostra chce tylko, żeby jej dzieci czuły się normalnie. Normalnie? Roześmiałam się. Stłukli mój wazon, zniszczyli laptop i zjedli zapasy na tydzień. Mama zmarszczyła brwi. To tylko rzeczy, Małgorzata. Nie bądź materialistyczna. Materialistyczna? Zbudowałam swoje życie z niczego, cegła po cegle, projekt po projekcie, a oni nazywali to materializmem. Tej nocy siedziałam przy oknie, obserwując światła miasta. Moje odbicie patrzyło z powrotem, zmęczone, wściekłe, małe. Zdałam sobie sprawę, że zbudowałam tę piękną przestrzeń, nie żeby się popisywać, ale żeby mieć kontrolę, żeby wreszcie czuć się bezpiecznie. A teraz każdy kawałek tej kontroli wymykał się spod czyichś stóp. Następnego ranka Katarzyna zapukała do moich drzwi, trzymając butelkę wina. Nie złość się, powiedziała słodko. Planuję tu urodziny Pawła. Tylko rodzina. Patrzyłam na nią długo. Potem powiedziałam jedyne, co mogłam. Rób, co chcesz, Katarzyna. Zawsze tak robisz. Nie wiedziałam wtedy, ale to zdanie było ostatnią nicią trzymającą moją ciszę razem. Impreza miała ją przeciąć na pół. W noc imprezy wróciłam do domu i zastałam obcych na moim balkonie. Głośna muzyka wylewała się z głośników, wstrząsając podłogami. Ktoś powiesił złote balony układające się w napis urodziny Pawła na mojej szklanej ścianie, krzywo przyklejone taśmą na czystych liniach, które zaprojektowałam. Zapach piwa i taniej perfumy zastąpił zapachy świec, które kochałam. Zamarłam w drzwiach. Moje minimalistyczne sanktuarium wyglądało jak dom studencki. Katarzyna mnie zauważyła i pomachała, trzymając kieliszek szampana. Dotarłaś! Krzyknęła, jakbym była gościem we własnym domu. Weź drinka. Wyglądasz tak poważnie. Poważnie? Powiedziałam, wchodząc do środka. Katarzyna, co to jest? Impreza, powiedziała, śmiejąc się. Odpuść. Przydałaby ci się taka. Ludzie mijali mnie, zostawiając smugi lukru na blatach. Paweł puszczał muzykę z mojego systemu Bluetooth, tańcząc, jakby płacił tu czynsz. Jeden z ich przyjaciół opadł na moją kremową kanapę z talerzem skrzydełek. Tłuszcz kapał na poduszki. Wyłączyłam muzykę. Nagła cisza uderzyła jak policzek. Hej! Krzyknął Paweł, co do cholery? To nie jest wasz dom, powiedziałam cicho. Nigdy nie zgodziłam się na to.
Katarzyna zaśmiała się wysoko i ostro. Daj spokój. To jedna noc. Ostatnio jesteś taką zrzędą. Pozwól nam cieszyć się życiem choć raz. Cieszycie się moim życiem od miesięcy, warknęłam. Moim jedzeniem, moją przestrzenią, moim czasem. Jej uśmiech zniknął. Przesadzasz. To tylko rodzina. Rozejrzałam się po tłumie. Połowa z nich to obcy, więc gdzie ta rodzina? Przez chwilę nikt się nie odezwał. Potem ktoś z tyłu wymamrotał. Wyluzuj. To tylko impreza. Śmiech znów się rozlał. Chciałam krzyczeć. Zamiast tego podniosłam pustą szklankę z blatu, opłukałam ją i odstawiłam do szafki. Dźwięk szkła stukającego o szkło był jedynym dźwiękiem w pokoju. Katarzyna podeszła bliżej. Naprawdę nie możesz znieść widoku szczęśliwych ludzi, co? Szczęśliwych? Powiedziałam. Nazywasz to szczęściem? Uśmiechnęła się szyderczo. Jeśli ci się nie podoba mieszkanie z nami, możesz sobie iść. Słowa przecięły powietrze. Ktoś się zaśmiał. Ktoś inny powiedział. Ała! Moja wizja się zawęziła. Nie krzyczałam. Nie płakałam. Spojrzałam na nią, tę samą siostrę, która kradła moje ubrania, moje pieniądze, mój spokój. I wreszcie zrozumiałam. Ona się nie zmieniła. Po prostu stała się głośniejsza. Więc wyszłam. Bez trzaskania drzwiami, bez dramatycznego wyjścia. Wzięłam klucze, torebkę i przeszłam obok nich jak duch poruszający się przez dym. Korytarz na zewnątrz był zimny i cichy. Hałas za mną stał się stłumiony, jakby należał do innego świata. Pojechałam do małego hotelu 10 przecznic dalej. Recepcjonista ledwo podniósł wzrok, gdy się meldowałam. Ciężka noc? Zapytał. Nie masz pojęcia, odpowiedziałam. W pokoju usiadłam na łóżku, wciąż słysząc echa śmiechu w mojej czaszce. Patrzyłam na swoje dłonie. Były spokojne. To mnie zaskoczyło, bo w środku coś się właśnie uwolniło. Otworzyłam telefon i przewinęłam stare wiadomości. Mama broniąca Katarzyny. Tata milczący. Katarzyna prosząca o drobne przysługi. To była ta sama historia w kółko. Tylko udawałam, że tego nie widzę. Następnego ranka wróciłam. Żołądek ścisnął mi się, gdy odblokowałam drzwi. Cisza. Potem uderzył mnie zapach. Piwo, pot, coś spalonego. Salon był zdemolowany. Talerze na podłodze. Kałuża wina na dywanie. Jedna z zabawek dzieci pływająca w niej jak ofiara.
Mój dom wyglądał, jakby przeżył burzę. Stałam tam, oddychając przez zęby, potem podeszłam do stereo i włączyłam delikatny jazz, taki, jaki puszczałam, gdy pracowałam. Melodia unosiła się nad bałaganem jak wyzwanie. Podwinęłam rękawy. Każdy talerz, który układałam, każda puszka, którą wyrzucałam, każde pudełko, które wypełniałam ich rzeczami, było biciem serca. Stałym i kontrolowanym. Złość nie była już głośna. Była chirurgiczna, precyzyjna. Kiedy skończyłam, 4 walizki i 3 pudła stały schludnie przy drzwiach. Spojrzałam na nie, na puste pokoje i szepnęłam do powietrza. Powiedziałaś, że jeśli mi się nie podoba, mogę sobie iść. Poszłam. Teraz wasza kolej. I po raz pierwszy od miesięcy mój dom wydał z siebie westchnienie. W południe spakowałam wszystko, co nie należało. Każdą zabawkę, każdy but, każdą nitkę, która krzyczała o inwazji. Moje miejsce wciąż było bałaganie, ale przynajmniej znowu było moje. Delikatny szum wentylatora brzmiał jak spokój próbujący znaleźć drogę do domu. Potem usłyszałam klucze przy drzwiach. Katarzyna weszła pierwsza, trzymając torbę z zakupami, wciąż w okularach przeciwsłonecznych, jakby nie spodziewała się zastać niczego złego. Paweł szedł za nią, ciągnąc dzieci. Zamarł, gdy zobaczył bagaże ułożone przy drzwiach. Co robisz? Zapytała Katarzyna. Jej głos już pękał na brzegach. Pakuję, powiedziałam. Nie możesz nas wyrzucić. Odwróciłam się spokojna, ale stanowcza. Powiedziałaś mi, żebym opuściła własny dom, pamiętasz? Jej twarz poczerwieniała. Żartowałam. Nie, powiedziałam cicho. Testowałaś, jak daleko możesz się posunąć. Gratulacje, znalazłaś granicę? Dzieci wyglądały na zdezorientowane, przestępując z nogi na nogę. Poczułam ukłucie winy za nie, ale nie na tyle, żeby przestać. Jesteś niewiarygodna, syknęła. Myślisz, że jesteś lepsza od wszystkich, bo masz ładne mieszkanie i biznes. Zawsze tak myślałaś. Uśmiechnęłam się na tyle, żeby ją zdenerwować. To ty myślisz, że jestem od ciebie lepsza. To jest prawdziwy problem. Zanim zdążyła odpowiedzieć, mój telefon zabrzęczał. Powiadomienie od zarządcy budynku. Dochodzenie w sprawie skargi na hałas zakończone. Naruszenie potwierdzone. Złożyłam je poprzedniej nocy. W załączeniu była grzywna z nazwiskami Katarzyny i Pawła. Och, i to, powiedziałam, przewijając. Pani Kowalska z sąsiedztwa przysłała mi nagranie z wczorajszej nocy. Cały hałas, bałagan, słowa, które powiedziałaś. Jej szczęka opadła.
Nie martw się, kontynuowałam. Wysłałam je tylko mamie i tacie wraz z rachunkami za ostatnie 3 miesiące. Jesteś chora, szepnęła. Nie, powiedziałam. Mam dość. Paweł wreszcie się odezwał, głosem niskim. Gdzie mamy iść? Już znalazłam wam wynajem. 2 pokoje blisko szkoły dzieci. Pierwszy miesiąc zapłacony. Podałam mu teczkę. Po tym jesteście zdani na siebie. Po prostu na mnie patrzyli. Katarzyna wściekła. Paweł upokorzony. Kiedy rodzice zadzwonili tej nocy, nie odebrałam. Pozwoliłam poczcie głosowej grać, podczas gdy składałam pranie w salonie. Głos mamy pękał ze złości. Nie możesz tak wyrzucić swojej siostry. Wyciszyłam telefon i podgłośniłam jazz. Przez następne dni cisza była piękna. Powietrze było lżejsze. Mogłam znów słyszeć miasto zamiast ich hałasu. Wróciłam do pracy, nadrabiając projekty, które prawie straciłam. Marek wpadł pewnego wieczoru z jedzeniem na wynos i 2 butelkami wina. Wygląda inaczej, powiedział, rozglądając się. W końcu znowu wygląda jak moje. Skinął głową, potem uśmiechnął się delikatnie. Ty też wyglądasz inaczej, zaśmiałam się. Może spokój ma dobre oświetlenie. 2 dni później wróciłam ze spotkania z klientem i zastałam mieszkanie puste. Ich bagaże zniknęły. Żadnej notatki, żadnego pożegnania, tylko otwarte okno wpuszczające delikatną bryzę pachnącą deszczem. Usiadłam na kanapie i oddychałam. Po raz pierwszy od miesięcy cisza nie wydawała się samotna. Wydawała się zasłużona. Minęły tygodnie. Mama nie dzwoniła. Tata wysłał jedną wiadomość. Mogłaś to lepiej załatwić. Nie odpowiedziałam, ale czas zrobił to, co czas zawsze robi. Złagodził hałas. Miesiąc później otworzyłam e-mail i znalazłam wiadomość od właściciela. Wszystkie zaległe rachunki zostały zapłacone. Bez podpisu, tylko pokwitowanie. Może wina, może duma. Nie musiałam wiedzieć. Pewnego wieczoru, gdy słońce ześlizgiwało się między wieżowcami, stałam przy oknie z kieliszkiem wina w dłoni i patrzyłam na swoje odbicie. Kobieta patrząca z powrotem nie była tą samą, która kiedyś przepraszała za zajmowanie miejsca. Szepnęłam do niej: udało ci się. Odzyskałaś to. Tydzień później mama pojawiła się u moich drzwi z ciastem. Wyglądała starzej, łagodniej, zmęczona w sposób, który rozpoznałam. Myliliśmy się, powiedziała cicho. Katarzyna jest teraz z nami. To chaos. Przepraszam, że nie słuchaliśmy. Skinęłam głową, już niezła. Po prostu skończona.
Wychowałaś mnie, żebym dbała o rodzinę, powiedziałam. Zapomniałaś nauczyć jej tego samego. Siedzieliśmy przez chwilę, jedząc ciasto w ciszy. Kiedy wychodziła, przytuliła mnie dłużej niż kiedykolwiek wcześniej. Po jej wyjściu zgasiłam światła, otworzyłam drzwi balkonowe i pozwoliłam dźwiękom miasta wpłynąć. Powietrze pachniało wolnością. Czasami spokój nie przychodzi z oklaskami. Przychodzi w dźwięku twojego własnego oddechu, stałego i niewzruszonego, w domu, który wreszcie znowu wydaje się twój. Jeśli kiedykolwiek musiałeś postawić taką granicę własnej rodzinie, wiesz, jak ciężko się to czuje, dopóki nie zdasz sobie sprawy, że to jedyna rzecz, która cię trzyma. A jeśli ta historia trafia gdzieś blisko domu, zostań chwilę. Jest więcej takich historii. Jeśli kiedykolwiek musiałeś stanąć w obronie przed rodziną, opowiedz mi swoją historię w komentarzach. Nie jesteś sam i nie mylisz się, wybierając spokój nad chaos. Kliknij subskrybuj, aby zobaczyć więcej prawdziwych historii jak ta.